Zawsze w przypadku leczenia z uzależnień pierwszym etapem jest detoksykacja, czyli pozbycie się z organizmu wszystkich substancji psychoaktywnych. I często dla osób uzależnionych jest to najtrudniejszy moment, bo muszą być, w cudzysłowie mówiąc, czyste, żeby mogły dalej poddać się terapii. Następnie odbywa się terapia, która bardzo często jest w ośrodkach zamkniętych, pod okiem lekarzy i psychoterapeutów. Cały problem polega po tej terapii, bo dopóki młody człowiek nie ma kontaktu z narkotykami ani z osobami, które biorą narkotyki, to jeszcze daje sobie jakoś radę. Natomiast najbardziej niebezpiecznym momentem w terapii uzależnień jest opuszczenie zamkniętego ośrodka i ponowny kontakt ze społeczeństwem. I bardzo wiele osób niestety na tym etapie przegrywa. Zamiast szukać sobie towarzystwa osób nieuzależnionych, to bardzo często wraca niestety do towarzystwa osób zażywających narkotyki i wraca do swojego uzależnienia.